Czerwona pustynia, zupełnie inna niż wszystkie, bo jest taki czerwony, czerwony piasek. Możecie sobie stamtąd przywieźć. Także wierzę po prostu, że Bóg ma takie rzeczy dla naszego życia. Dzisiaj chciałam spytać Ciebie po tych wszystkich historiach, po tym, co mówiłam Ci z Księgi Izajasza, czy czekasz na nowe w swoim życiu? Czy jesteś na pustyni, czy byłeś na pustyni, czy może w tej chwili w ogóle nic nie dostrzegasz, tak jak było powiedziane w Izajaszu. Może tak miałeś pragnienia jakieś takie rosły w twoim życiu, a tak naprawdę niczego nie widzisz. I wydaje ci się, że nic nie rośnie w twoim życiu, nic się nie zmieni. Ale czy masz takie oczekiwania w swoim sercu, żeby przyszło to nowe do twojego życia? Jeśli będziesz miał, to przyjdzie to nowe do twojego życia. Ja po prostu was zachęcam, żebyście nie porzucili tych pragnień, że one muszą być w waszym życiu, te pragnienia. Czekanie na coś nowego, nie bycie w tym, czym jesteś. Gdzie każda kobieta się cieszy, jak zdobywa nową rzecz, nie? Wspaniała, cudowna radość. Potem za moment się chce czegoś innego, prawda? Każdy mężczyzna ma inne pragnienia, prawda? Także czegoś nowego pragnie. I te nowe rzeczy przychodzą do naszego życia, takie są czasami drobne, pojedyncze, ale także są radością. Ale czasami są wielkie, ogromne. Czekamy na uzdrowienie kogoś w naszych rodzinach, czekamy na radykalną zmianę położenia, nie ma pracy. Dzisiaj w tej chwili jest taka sytuacja, że najlepiej czekać na Boga. Bo sami wiecie, że jest taki globalny kryzys, prawda, ekonomiczny. I ja wierzę, że w tym roku, kiedy jest taki kryzys w naszym państwie, no powiedzmy może aż nie taki ogromny, ale w jakimś stopniu dociera, że możemy jeszcze bardziej oczekiwać Boga. Że w tym momencie, kiedy tak jak powiedziane było o pustyni, że kiedy się wydaje, że nic nie ma, nic w naszym życiu się nie zmieni, a może być jeszcze gorzej, my czekamy na lepsze. Bo to jest dobra sytuacja, że czekać na Boga. Gdzie Bóg szczególnie się demonstruje i najlepiej się objawia wtedy, kiedy nie ma nic, kiedy już wszystko zapomniałeś, jak po prostu masz podjąć decyzję, kogo poprosić, gdzie tam z kim po prostu zabiegać o pewne rzeczy i wtedy się objawia Bóg. Także myślę, że to będzie dobra sytuacja. Ja myślę, że ta sytuacja, że teraz my właśnie mamy budować kościół w dobie tego kryzysu, budynek kościelny, znaczy, bo kościół zbudowaliśmy, ludzie siedzą tutaj. Także po prostu to jest dobry czas, także żeby moc Boża się objawiła, żebyśmy doświadczyli potem, zwiastowali tą chwałę Jego działania tutaj w tym kościele w Giżycku. Że to jest dobry czas. Nie patrzcie na to po prostu, że jest trudna sytuacja, że jak mówię, niektórzy nie mają pracy, szukają. Czasami jest ta praca taka, że niby jest ta praca, ale wszystko wisi na włosku i tak naprawdę nie wiesz do końca. Ten kryzys zaczyna w twojej firmie działać i się wydaje, że już ta firma się rozleci, nie? Ale nie patrz na to, Bóg nad wszystkim czuwa. Jeśli Bóg mówi, że ja czynię rzecz nową, to czyni nową. Nawet jeśli pewne rzeczy będą się waliły, to i tak czekaj, że to nowe uczyni, bo On to sprawi, zrobi. Wiecie, ja tak w tym roku na początku doświadczyłam, że pomimo, że jest trudna sytuacja taka ekonomiczna i tak zakład się znajdował w jakimś takim zastoju, a jednak finansowo miałam więcej niż jakikolwiek inny miesiąc. Myślę sobie, Panie, to jesteś Ty. Bo to niemożliwe, jeśli sytuacja finansowa jest taka sobie, a w tym momencie otrzymujesz z miejsca pracy naprawdę więcej niż kiedykolwiek otrzymałeś w ciągu całego roku ubiegłego, to jest coś dziwnego, prawda? To jest jakieś takie jedno nie wiąże się z drugim, prawda?
Także myślę, że to jest właśnie Bóg w tym wszystkim. Prosty taki Bóg jest, nie? Że się tu odwrotnie, okoliczności mówią co innego, a Bóg mówi co innego. Także tak objawia się Bóg. Więc oczekujcie tych nowych rzeczy. Wiecie, ja nie wymyśliłam sobie, że po prostu oto ja czynię rzecz nową, bo ja nie uczynię żadnej nowej rzeczy w tym kościele, ale wiem, że to powiedział Bóg. Miałam wam to wcześniej powiedzieć w jakiejś innej okazji, ale po prostu dzisiaj taka okazja wyszła, nie? I sobie zapisałam tutaj w piśmie w Izajaszu, że to rok 2009. Wierzę, że po prostu nie, może czekamy na te nowe rzeczy jako jednostki indywidualne, bo to także nas cieszy, raduje, kiedy bracia się dzielą się świadectwami, kiedy siostry przychodzą, mówią, że to Bóg zrobił w moim życiu, to w moim życiu, nie? Ale także cieszymy się, kiedy Kościół nasz powstaje w nowe miejsce, nowe życie, nowy czas. To jest niesamowite, wiecie, kiedy Bóg będzie nas przynosił do nowych rzeczy, kiedy będą nowe służby jeszcze bardziej ubogacone w tym Kościele, kiedy powstaną być może nowe służby, których do tej pory nie było. Pomimo tego kryzysu, pomimo tych wszystkich rzeczy, po prostu my będziemy czekać na nowe działanie Boga. Dlatego powiedziałam wam tutaj o tej pustyni, celowo o tej pustyni, prawda? Żebyście wiedzieli, że nawet jak to jest pustynia, to i tak Bóg przyjdzie. I nawet na tej pustyni zmieni wszystko. I wtedy będziecie widzieli jasno i wyraźnie, że tu była pustynia, a teraz nie ma pustyni. Teraz jest wielka, wspaniała, cudowna oaza, w której siedzą ludzie sobie, jedzą pyszne owoce, mają wodę, mają światło, mają wszystko. To jest właśnie jak widzieliśmy na tej pustyni w Izraelu, jak światło jest doprowadzane do takiej wielkiej, ogromnej, gdzie jest pustynia, piasek i nagle góry skaliste i nic nie ma. Jak oni to ciągną, w jaki sposób, to nie mam pojęcia. To jest mnóstwo inwestycji. Zresztą w doprowadzeniu wody w Izraelu też mają chyba niesamowitych ludzi, którzy tak technicznie są uzdolnieni, że oni to z wielkich, można powiedzieć, głębi ciągną tą wodę, bo tak naprawdę na pustyni przecież nie ma wody, nie? Ale kiedy widzimy tą pustynię, to widzimy te wielkie roszarnie, które z kolei zraszają wszystkie te rośliny rosnące na pustyni. Więc ta woda skądś się wydobywa, nie? Jeśli te roszarnie są stworzone i one tak nakrapiają to wszystko. Zresztą roszarnie są wszędzie. Stałyśmy kiedyś w takim mieście nad Morzem Śródziemnym, Netanii, to jest powyżej Tel Awiwu. I to był już wieczór, nagle słyszę, coś mi tak szumi pod nogami. Myślę sobie, co w mieście może szumieć pod nogami, prawda? I byliśmy na takim chodniku, a obok był piękny taki kwiaty rabatkowe jakieś tam. Myślę, co mi tak szumi na tym chodniku? Przecież są płyty, prawda? Ale to był taki kwietnik i w tym kwietniku były takie malutkie rurki metalowe. Te rurki miały otwory i zraszały te wszystkie kwiaty, które tam rosły. Ale tak na pierwszy rzut oka nie było to widoczne na trawniku wśród tych kwiatów, ale one zraszały te kwiaty i one rosły i były wspaniałe, cudowne. Także nawet tam doprowadzano wodę. Także tak Bóg doprowadzi wodę do waszego życia. Tutaj Arek przed chwilą śpiewał, niech strumienie żywej wody wypłyną z naszego życia. Także czekamy na te strumienie także, bo jak one wypłyną, dadzą życie innym ludziom, prawda? Ale żeby coś płynęło, to w nas nie może tu być sucho. To musi być tak, że wiecie, nasze życie ubogacone o słowo Pana, o relację z Nim, o społeczność, którą my posiadamy, bo wtedy możemy się dzielić z tym wszystkim, prawda? I wtedy z naszego życia może coś płynąć. Także powstańcie, będziemy się modlić. Czy mogę prosić Emilę, żeby przyszła?
Ja chciałam się pomodlić o rzeczy nowe w naszym życiu. Ja nie będę czyniła wyzwania, bo tak naprawdę każdy powinien oczekiwać rzeczy nowych. Że nie ma tu osoby, która by nie oczekiwała, bo nie jesteście jakimiś staruszkami w duchu, prawda? Tylko jesteście osobami, które są, powiedzmy, w młodości, w wieku, kwiecie. I pomodlimy się o nowe rzeczy, które przyjdą od Pana. <clears throat> Panie Boże, my tak dziękujemy Ci, że Ty czynisz nowe rzeczy w naszym życiu. Ty powiedziałeś, że oto ja czynię rzecz nową. Dlatego my oczekujemy nowych rzeczy od Ciebie, Panie. Tak jak wszyscy stoimy na tym miejscu, Panie, każda osoba, każdy brat i każda siostra, którą widzisz na tym miejscu, Panie, my dziękujemy Ci gorąco, że dzisiaj możemy stać przed Twoim tronem. Możemy wznosić nasze ręce i ogłaszać nowe życie, nowy czas nad każdą osobą. Ogłaszać nowe życie, nowy czas nad tym Kościołem, Panie. Ogłaszać nowe rzeczy, które powstaną na naszej pustyni. Nie chcemy, Panie, by ta pustynia była w naszym sercu. Tak sucho dla Ciebie, Panie, w naszym sercu. Ale chcemy tak, żeby tu było nawodnione i by z naszego serca strumienie wody żywej wypływały, Panie. Chcemy gorąco z całego serca, by one wypływały. Tak jak płynęły z Edomu do tych rowów, Panie, by płynęły do innych ludzi. Modlimy się gorąco z całego serca, Panie. Modlimy się, Panie, tak, żebyś Ty, Panie Boże, odpowiedział na nasze błagania, nasze modlitwy. W tym wszystkim, Panie, wypełnił te puste miejsca, przyniósł życie na tej pustyni, wyrosły wspaniałe, cudowne owoce, które są także dla innych ludzi i dla nas do spożywania. By owoce naszego życia rosły, się rozwijały, Panie. Chcemy widzieć Ciebie na nowo. Chcemy inaczej się modlić, Panie. Chcemy, by w naszych modlitwach także przyszło nowe życie, Panie. Chcemy, by w tych modlitwach było także nowe życie od Ciebie, Panie. Chcemy gorąco, Panie Boże, by to nie były regułki, które my mówimy do Ciebie, Panie, jakieś nasze wymyślone takie slogany, które mamy przygotowane już od jakiegoś czasu, by to nie była martwa religia, ale coś, co będzie nowe prosto od Ciebie, Panie. Oczekujemy, Boże, Ty byś, Panie, nauczył nas modlić, Panie. I to jest cudowne, ale kiedy myślimy o Tobie, czasami brakuje nam słów nawet, żeby wyrazić to wszystko, Panie. Chcemy, Panie Boże, nowego czasu w naszej modlitwie. Chcemy nowego czasu w naszym słowie, w naszych objawieniach, w naszych spotkaniach, społeczności, która jest na tym miejscu, Panie. Chcemy, Boże, innego czasu w każdej służbie tego Kościoła, Panie. Oczekujemy także służenia naszego w różnych miejscach, które Ty, Panie, powołujesz w tym Kościele, Panie. Oczekujemy Cię gorąco i żarliwie w tym wszystkim, Panie. I to jest cudowne, że kiedy oczekujemy, mamy pewność, że Ty przyjdziesz, że Ty odpowiesz, że Ty się objawisz, Boże, w tym, na co my czekamy. A wierzę, że kiedy czekamy na Ciebie, to Ty już pragniesz, Boże, przychodzić do tego wszystkiego, co mamy przygotowane. Dziękujemy Ci gorąco z całego serca, Panie. Dziękujemy Ci, Panie, że możemy oczekiwać, możemy później widzieć to wszystko i jednocześnie potem dziękować Ci, wywyższać i chwalić. I kiedy będziemy patrzyli miesiąc po miesiącu, tydzień po tygodniu, czy nawet pod koniec roku będziemy widzieli, jak przyszedłeś, jak się objawiłeś, Panie. Dziękujemy Ci za to gorąco z całego serca, Panie. Ja dziękuję Ci za nowe miejsce w życiu każdej osoby.
Dziękuję Ci za nowe miejsce służenia dla tych osób, które nie posiadają tego miejsca. Dziękuję Ci, Panie, za nowe wymiary wśród nas, liderów, Panie. Dziękuję Ci, Panie, za nowe wymiary służby wśród starszych, Panie Boże. Dziękuję Ci za nowe rzeczy w życiu naszego pastora, Panie. Dziękuję Ci za to, co masz nowego dla naszego Kościoła w tym mieście, Panie. I za te wszystkie nowe rzeczy, które masz jako naszemu Kościołowi przygotowane w tym regionie czy Polsce. Dziękuję Ci gorąco z całego serca, Panie. Wierzymy, Panie, że Ty nas po kolei przenosisz z jednego miejsca w drugie. Prosimy Cię gorąco, Panie, byś się objawił. Będziemy Cię z radością czekać tam, gdzie jeszcze nie spostrzegamy, tak jak jest powiedziane, ale będziemy czekać, że przyjdzie czas, że to zobaczymy, Panie. Przychodzi dzień, tak jak na wszystko, Panie Boże, co się rozwija, że to jest widoczne i wtedy widzisz, jak to rośnie. Widzisz, jak zaczyna wydawać owoce. I my, Panie, chcemy doczekać takiego dnia. Chcemy być wierni w tym wszystkim, co będziemy robić dla Ciebie, co czynić, Panie, po to, by zobaczyć to wszystko, Panie Boże, kiedy przyjdzie od Ciebie. Dziękuję Ci, Ojcze z nieba, za te wszystkie rzeczy, za wspaniały, cudowny, nowy czas. Dziękuję Ci, Panie, jesteś Bogiem Wszechmogącym i to Ty potrafisz przygotować drogę na pustyni. Dziękuję Ci gorąco, że Ty jesteś w stanie napoić wszystkie zwierzęta i swój lud. Lud, który sobie wybrałeś i który dzisiaj stoi przed Tobą, Panie. Dziękuję Ci za to gorąco z całego serca, Panie. Dziękuję Ci gorąco. Dziękuję Ci, Panie. Chciałam jeszcze